Prezydenckie wybory. Kto wygrywa i co oni będą oznaczali dla Ukraińców i migrantów w Polsce? Zaczynamy. W niedzielę osiemnastego maja odbyła się pierwsza tura wyborów prezydenckich w Polsce. Według sondażu Exit Poll kandydat Rafał Trzaskowski zdobył trzydzieści osiem procent głosów, a jego główny rywal, konserwatywny Karol Nawrocki, uzyskał dwadzieścia dziewięć i jeden procent. Trzecie miejsce zajął Sławomir Mentzen z Konfederacji, zdobywając piętnaście i cztery procent głosów. Druga tura wyborów zaplanowana jest na pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według najnowszego sondażu Opinia dwadzieścia cztery Rafał Trzaskowski może liczyć na czterdzieści sześć procent poparcia, a Karol Nawrocki na czterdzieści cztery procent. Co tak naprawdę te wybory oznaczają dla Ukraińców i dla migrantów i właśnie ich wynik? Więc Polska od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stała się domem dla miliona obywateli Ukrainy i wynik wyborów prezydenckich może oznaczać mocny wpływ na ich sytuację oraz na politykę migracyjną w Polsce. Rafał Trzaskowski opowiada się za integracją z Unią Europejską i wspiera politykę otwartą dla migrantów. Również może dążyć do uproszczenia procedur legalizacyjnych pobytu i pracy dla cudzoziemców. Wspiera programy integracyjne i edukacyjne dla migrantów. Ale co ciekawe, w tej akurat kampanii wyborczej on o tym za dużo o tym <laughs> jakby nie mówił, bo ponieważ atmosfera, która <laughs> jest w Polsce, no może nie sprzyja temu, aby kampanię wyborczą swoją bazować właśnie na takich postulatach o wsparciu migrantów. Właśnie takie kandydaci jak Karol Nawrocki, Sławomir Mentzen, Braun są prawicowi i bazują swoją politykę i kampanię wyborczą właśnie na haśle przeciwko migrantom i przeciwko Ukraińcom. Ale czy tak rzeczywiście będzie? Jeśli chodzi o Karola Nawrockiego, to on reprezentuje konserwatywne skrzydło polityczne z naciskiem na bezpieczeństwo narodowe. To taki trochę Trump w Stanach Zjednoczonych, co było ciekawe, ostatnio był w Stanach, w U S A i robił z Trumpem zdjęcie. Więc jakby podkreślając i otrzymywując poparcie od prezydenta U S A. Również może dążyć do zaostrzenia polityki migracyjnej i kontroli granic. Wspiera politykę repatriacyjną i ograniczenia napływu nowych migrantów. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rząd przyjął dokument Odzyskać kontrolę, zapewnić bezpieczeństwo, kompleksowa i odpowiedzialna strategia migracyjna Polski. Strategia kładzie nacisk na bezpieczeństwo państwa jako priorytet Polityki migracyjnej, kontrolę nad procesami migracyjnymi i ograniczenia napływu osób niepożądanych, wprowadzenie obowiązkowych programów integracyjnych dla migrantów, możliwość czasowego zawieszenia prawa do azylu w sytuacjach kryzysowych. I podsumowując te wszystkie wybory i atmosferę, to wybory prezydenckie w Polsce mają kluczowe znaczenie nie tylko dla obywateli kraju, ale także dla migrantów, milionów Ukraińców, i którzy znaleźli się właśnie w Polsce podczas tej inwazji rosyjskiej i którzy byli wcześniej jako taki migranci ekonomiczni. Wynik drugiej tury zdecyduje o kierunku polityki migracyjnej na najbliższe lata. I druga tura wyborów odbędzie się pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast jakby moja wizja i odczucia prywatne, osobiste, mogę tym się podzielić, że kiedy przyjechałem jedenaście lat temu, to migranci i w ogóle Ukraińcy byli trochę inaczej traktowani. Tylko chodzi o to, że inaczej byli postrzegani, nie byli zagrożeniem. <laughs> Jak teraz każde tam jakieś tam prawicowe czy jakieś tam media mówią o tym, że Ukraińcy tam czy migranci są zagrożeniem dla nas, nie chcemy Ukraińców, nie chcemy migrantów i tak dalej. I są mocne zmiany. Od dwa tysiące siedemnastego chyba, czy jakiegoś tam roku mocno było odczuwalne właśnie jakieś takie napięcia polsko-ukraińskie. Już byli wrzucane często w mediach temat Wołynia i że no jakby cała Ukraina, wszyscy Ukraińcy są e, zobowiązani do przeprosin. I cały czas była ta narracja taka jakby podgrzewana przez jakieś tam prawicowe media. Natomiast jakby moja taka opinia, e, patrząc na e, prezydenta Dudę na przykład, tak, on dla mnie jakby osobiście jest, no nie wiem, jest fajny, fajnym człowiekiem, który po prostu, nie wiem, popatrzcie jak, jakie ma stosunek do Ukrainy teraz. Czyli poza tym wszystkim prawicowym podejściem tam jego nawet partii Prawo i Sprawiedliwość, to on ma jakby swoje zdanie, on jest prezydentem. Co ciekawe, tak, że, że on ma pozytywną opinię o Zełenskim, wita się z nim, jest jego przyjacielem, jakby oglądałem z Dudą wywiady, bardzo pozytywnie opowiada o Zełenskim. Natomiast oczywiście on musi mówić jakieś rzeczy, które od niego oczekują ludzie, czyli społeczność, która na niego zagłosowała, czy na Prawo i Sprawiedliwość, którzy są bardziej prawicowi, więc on musi jakby podsycać tych, tych swoich wyborców, czy elektorat swój tymi tematami. Natomiast moje zdanie, że oni tak wcale nie myślą. Oni są naprawdę fajnymi ludźmi, również jak ten Braun, również jak ten Mentzen. To są naprawdę wykształceni, mądrze osoby, które trochę grają ten teatrzyk, którym, którzy muszą jakby zagrać na emocjach, ale jak zostaną prezydentem, to nie będą nikogo wyganiać z Polski. Tak, to jest moje zdanie, bo ja tu mieszkam już od wielu lat i jakby analizuję tą całą sytuację i dla mnie to, jak mówię, no to trochę takie zagrywki przed wyborami, w trakcie wyborów, e, podsycenie tej informacji, pod, e, wrzucanie e, oleju do ognia, więc e, jak wybory już się skończą, jak wybiorą prezydenta, to będą normalne jakby dalej kontynuowanie tego życia, e, będą może jakieś tam minimalne zaostrzenia w stosunku migrantów, ale nikt Ukraińców nie wygoni. Nawet jeśli Braun zostanie prezydentem czy Mentzen, co mało wiarygodne, będzie druga tura i będzie Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki, więc zobaczymy, co nam przyniesie los tak naprawdę i liczymy na dobrze i budujemy te relacje polsko-ukraińskie, bo to jest najważniejsze jakby dla nas, dla migrantów, którzy już dawno tutaj mieszkają, dla Ukraińców, którzy otrzymali już prawo wyboru. Jakby tutaj mówimy o Ukraińcach, którzy na przykład nawet mają obywatelstwo polskie, tak? Więc oni są nadal Ukraińcami, tylko z paszportem e, polskim i mają prawo wyboru, więc też mogą partycypować w wyborach, e, w życiu społecznym w ogóle w takim kontekście i, i po prostu też ich opinia, ich głos też jest ważny, więc e, zobaczymy, co będzie.